Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Standardowo przypominam wam o linkach w opisie, a także żebyście zostawili łapkę w górę, a także subskrypcję na moim kanale. No i zaczniemy niestety od smutnej informacji, bo Weghorst no niestety nie dostanie upgrade'u. <laughs> Nawet ten mecz nie był blisko, także no co, Harvey Elliott dostanie plus dwa. Szkoda, bo głęboko liczyłem, że to on dostanie, bo już jego podstawowym showdownem grało mi się po prostu wyśmienicie. No ale cóż, taki, taka jest piłka nożna, nikt tego nie przewidział, że aż tak duży wynik będzie. Ja obstawiałem United, dlatego też zrobiłem jego. Natomiast na pocieszenie zrobimy sobie Picka z Hero jednego z pięciu osiem siedem plus. No i od, przygotowałem pierwszy skład i go przepalmy, to już jest zrobiony najniżej jak można. No i mam nadzieję, że coś z paczki dropnie, bo jakieś takie osiem trzy, osiem cztery by naprawdę było teraz na wagę złota. Także zobaczmy, <laughs> okej, jak zwykle nie ma nic. No i przepalamy skład o ocenie osiemdziesiąt cztery, no i tutaj już trzy karty mamy kupione, oczywiście trzy osiem piątki, bo szczerze jest jakaś bida w klubie, ja nie wiem, o co chodzi, dopiero co FUT Champions skończyłem z osiemnaście dwa, no a jest naprawdę problem, jeżeli chodzi o foddery. Dlatego może co, z tej paczki jakieś ekrany, już nie mówię o, o walkoucie, a o ekranach chociaż, no ale też E A Sports nie chce mi pomóc. No i dobra, ostatni składzik na Picka z Hero i ku mojemu zdziwieniu kupiłem tutaj tylko trapa, także całkiem spoko, na całe S B C w takim razie ko-, poszło około sześćdziesiąt tysięcy, no ale mam nadzieję, że uda się coś trafić, jakiś Ginola, Yaya Toure, ten oczywiście w wersji World Cupowej mile widziany. Także co, nie ma co zwlekać, Picks Hero osiem siedem plus, let's go! Okej, o kurde, dobra. Okej, <laughs> fatalnie to ustawiłem, o Jezus, fatalnie to ustawiam, jeszcze gorzej jest. Dobra, ja to sobie ustawię, już dwie karty widziałem, w sensie wiem, kto jest po lewej, <laughs> znaczy po prawej. No i dobra, jak pewnie widzieliście, bo ja widziałem, tu mamy Park Ji-sunga, także całkiem to jest akurat spoko traf, okej. Po lewej stronie też widziałem, że jest karta mundialowa, ale za to nie widziałem, jaka to jest. Tutaj widziałem, że jest zwykły hero, jeszcze się upewnię, czy na pewno tak jest. Yy, także zobaczmy, kto to jest. Uwaga. Nie, to jest coś cienkiego, nie? Milito. <laughs> Ja pierdzielę, jakie gówno. No na razie dosyć słaby pik, w sensie inaczej, ten Park Ji-sung nie jest zły. Grałem nim wcześniej, ale no nie, no wolałbym coś lepszego. Zobaczmy kolejnego pika, tu jest karta mundialowa, dobra, że sobie ją zostawmy na razie. Zobaczmy, co jest w tym piku. Tutaj na pewno nie wiem, okej, też jest karta mundialowa, a w tym, uwaga, zwykła. Dobra, no to lecimy ze zwykłą. No jedyną zwykłą, jaką bym przygarnął do składu, byłby w tym momencie Ginola, ale czy to będzie on? No nie, to na pewno nie jest Ginola, to jest Cole. Mm, miałem mundialowego, nie grałem, także nic specjalnego. Zobaczmy w takim razie od lewej tą mundialową. Zobaczmy, co będzie od lewej. Uwaga. Okej, dużo fizyczności, podoba mi się to. Dużo obrony, a tempo średnie, jakiś koler, nie? Mascherano, okej, serio Mascherano? Czekajcie, on ma tyle fizyki, że on jest dosyć mały. Ostatnia karta, czy ona uratuje honor tego pika? Uwaga, czy będzie coś dobrego? Jest to karta oczywiście mundialowa. Okej, dobre podania, dobra fizyczność, dobre strzały.
Okej, to jest coś dobrego. Szczerze powiedziałbym teraz, że to jest Woller. I czy to jest on? Smolarek! O kurde, tak jest! Włodzimierz Smolarek, no i to jest naprawdę dobry traf. Kiedyś nim grałem, to jest gościu, z którym byłem albo pierwsze osiemnaście dwa, albo pierwsze dziewiętnaście jeden, raczej osiemnaście dwa, ale ten napastnik jest po prostu perfekcyjny. Także bierzemy Smolarka. Moim zdaniem W, pewnie koło pięciuset tysięcy kosztuje, zobaczmy jeszcze. No czterysta, to i tak jest bardzo dobry wynik. Dawajcie znać w komentarzach, co wy trafiliście z tego pika. Mała złota paczka piłkarzy Prime, może tutaj ekrany, jako taka dobra rozbudowa, o, odbudowa klubu, oczywiście nie ma. Także Smolarek zapraszamy do pierwszego zespołu, ale Weghorsta damy sobie mimo wszystko na ławkę, bo uważam, że jako zmiennik też może robić robotę. No i super, w takim razie nie ma co zwlekać, zagrajmy sobie meczyk w pierwszej lidze. No dobra, a więc zobaczmy skład naszego rywala. Uwaga, Jaszyn, okej, dobra obrona, dobra pomoc i dobry atak. W sumie teraz, o, może Wolera trafił. Yy, teraz większość składów już jest dobra na tym etapie, więc nie wiem, czy ma sens dalej takie pokazywanie składów. I Smolarek, super. Smolarek, z tego co pamiętam, był lewonożny. Mam nadzieję, że nic się nie zmieniło. Ładnie, Rudi Voller do Diabiego. Diaby pięknie na zielonym i z jeden do zera gościu wygrywa. I dobra, dziękuję. Nie chcę mi się tego meczu grać, ja chcę sobie popykać fajnie, żeby, żeby mi to sprawiało przyjemność. Taki meczek już wiem, że mi nie sprawi. Także przejdźmy od razu do kolejnego meczu. I uwaga, kolejny dobry zespół Mbappe Toty, o Boże. I do Jarzynki piękne podanie, co bez spalonego? Wow, jestem w szoku. Totalnie mi nie idzie, już widzę to, że albo jakiś poziom jest naprawdę wysoki w tej pierwszej lidze, albo po prostu, no, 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 po prostu po ludzku nie idzie dzisiaj. Także coś czuję, że dzisiaj dużo meczy sobie zagramy, takich, które będą trwały do dwudziestej minuty. Dobrze, pięknie, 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 pięknie. I uwaga, Mbappe do Smolarka. Kurde, no Weghorst by to wygrał. Dobra, Cancelo, Cancelo, Cancelo i Jarzynka, nie! Co jest? Oj, no tutaj też Smolarek, bardzo nieładnie, Weghorst by to strzelił. Dobrze Smolarek rozegrał to z Kylią i uwaga, Kylion do Pele. I Pele z dystansu, piękny strzał na bramkę. I Kylion lecisz, to jest Hakimi Toty. Jaki w ogóle chłop miał, chłop miał szczęście, Hakimi Toty. O Boże, no tutaj ja nie mam szczęścia. I ładnie, ładnie, ładnie się to udało zrobić. Smolarek jeszcze, jeszcze, jeszcze Smolarek, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. I do Pele, nie. I Kylian Mbappé, najlepszy strzelec P S G w historii. Także no kurde, dwadzieścia cztery lata już pobił taki rekord. Jestem w szoku, a przecież tam grał Ibra, Edison Cavani kilka dobrych lat, a on już to zrobił, dwudziestoczteroletni chłopak. Come to Real Madrid, my, my friend. Ładnie Kevin, dawaj, dawaj, dawaj. Super, super do Jairzinho Pele. I zobaczmy, Smolarek, Smolarek, przyjęcie i nie ma gola, Donnarumma, kolejna świetna interwencja jego. Smolarek.
Pele. I Smolarek, tak jest! Wrócił, wrócił do zespołu, pięknie. Włodzimierz Smolarek, jeden do jednego. Pff. Dziwny gol, naprawdę dziwny gol. I dobrze do Cafu, Cafu pięknie obiega. Ale no, dawaj Pele, jest super, udało się Pele. Jeszcze, ojojoj, Pele co se pograł i Kevin De Bruyne w ryjca strzela, ale jeszcze Cancelo oczywiście przegrywa główkę. I Kylian Mbappé, tak jest, obroniony strzał, uwaga, będzie dobitka, ale chyba spalony właśnie. No przez tego Kyliana Mbappé naprawdę to jest trudny mecz, bo tak naprawdę jeden jego przebłysk i to jest już gol. O proszę, mam więcej strzałów na, bram, na, bramę, na bramkę, oczywiście o jeden tylko, także to też nie jest jakoś dużo, ale oczekiwanych bramek było sporo. I dobrze, ale dobra, Smolarek, tutaj zaraz może mi pokaże, żeby go zostawić jednak. Smolarek, tak jest, dwa do dwóch. No ja chcę go ściągać, a Smolarek krzyczy jednak, żebym go zostawił. Jarzynka, dobrze do Kevina, Kevin, Kevin, Smolarek i w środek, kurde, mój błąd, mój błąd to był niestety. Ładnie Cafu i teraz, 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 teraz. I Pele, zrób coś, zrób coś pięknego, zobaczmy, Pele, Pele, Pele. Do Smolarka, Smolarek, o kurde, ja nie mogę, jakby on to strzelił, no to by już totalnie skradł moje serce, ale... Spróbujmy sobie Weghorsta z ławki, jeszcze go nie próbowałem właśnie z takiej pozycji. Dobrze, do Cancelo. Pięknie Pele do Diabiego, Diaby, Diaby, Diaby. Dobrze do Jairzinho i super! Mamy trzy do dwóch, piękna zmiana Diabiego jak na razie. Weghorst troszeczkę tutaj się nie pokazał, ale dobrze, może skupił na sobie wzrok napastników, ich uwagę. Dobra, nie to, że wzrost wyklucza dobre podania, po prostu ja teraz przez to, że jest taki Erling Haaland, o kurde, ja mam obraz napastnika wysokiego, silnego, jako takiego mało technicznego, który się rozpędza i ma strzelić gola po prostu za wszelką cenę. I Pele z dystansu, jak to Donnarumma sięgnął, no końcówkami palców, naprawdę. No i dawaj, Weghorst, super. <laughs> Spalony był, dobra, był spalony, ale powalczył o piłkę. Także Weghorst nie, nie był jakiś, nie był jakiś super z ławki, wydaje mi się, że Smolarek może być z niej właśnie lepszy. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie, udało się trafić fajną kartę z pika. Piszcie w komentarzach, co Wy trafiliście, no i oczywiście przypominam Wam o Discordzie handlowym, który jest w opisie. Do zobaczenia i siema.